Hej, witajcie, z tej strony Diablikus, więc bardzo serdecznie w mojej nowej serii Zagrajmy w Heroes of the Storm.
O, więc
Dzisiaj ze mną Majna.
nie jest stara nowa seria.
I jest nowa seria, cicho.
Bo to jest dopiero beta. I to nie możesz robić serii z bety, bo to jest nieskończony produkt i nie da się, nie można.
No wiecie, gra jest dobra. No dobrze. Yy, no to, to nie wiem, to będzie, nie wiem jak to nazwać, dobra, nieważne.
To, to jest, można nazwać to przetestowanie kurczę gry.
No przesyłają gry, dobra. No i gramy sobie, yy, oczywiście gra wyszła free to play ogółem, na Battle kropka necie już. Więc można grać.
Gramy ogólnie na boty na razie.
Tak, gram na boty, że...
Żeby zobaczyć, o co chodzi w tej
Ah,
Tak, tak.
grze, bo nie wiemy jeszcze dokładnie.
heroes.
Filmik tu ryga, jakby nie mryga, nie wiem o co chodzi filmikowi.
<laughs> You've arrived just in time to witness my
Dziwny jest ten filmik, naprawdę.
No, też mi jest, nie podoba mi się ten filmik.
gardens come alive.
Mi się ścina jeszcze na tego.
Tak, mi też, bo jest zepsuty jeszcze, wiesz.
A, a teraz, teraz, teraz już jest dobrze, jak filmik minie, to już jest okej.
No. Tak, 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 masz rację.
Ja w ogóle mam konia, jestem kurde snajperką na koniu, o co chodzi?
<laughs> Serio?
No zobacz, jakiego mam fajnego rumaka, gdzie ty jesteś?
Nie widzę jeszcze, dobra, powiedzmy filmik. Filmik wypierdalaj. Dobra, no tu jestem też.
I gdzie ty jesteś?
Ja też jestem na koniu!
Time to man up.
Masz masz.
O kurwa, jestem na koniu!
The gates shall open in ten
Jesteś żołnierzem na koniu, stary.
<laughs> Ale nie, konia da się gdzieś wyłączyć, pamiętaj, że da się gdzieś wyłączyć konia.
seconds.
Czekaj.
Czekaj, gdzieś wyłączał, czekaj.
Five, four, three, two, one.
Gdzie się wyłącza konia? Czekaj, pod H? Pod X?
Można wybrać...
Pod Z! Z!
Let the battle begin!
Co moje skille robią?
Ej! No super.
Czekaj.
Q to jest mój, co to jest? Nie wiem, co to jest też. Ale nie zlokalizowane to jeszcze jest, ale dobra, da się jakoś radę grać.
Ja mogę mieć niewidzialność, stary.
Tak? Co ja zrobiłem?
Co ty zrobisz?
Kurwa, nie wiem, gdzie to gdzieś idzie? Dobra, jeden na górę, jeden na górę.
Co zrobisz?
Ej, idę sobie, okej?
Nie, tu chodź, chodź ze mną. Nie, bo to jeszcze jest jeden gość. Nie wiem, jak my tu mamy iść, kurczę.
Ej, Z, wyłącz konia.
Ja, ja lubię mojego konika.
Czekaj, próbuję konia.
Time to man up.
Kurczę, mi teraz zlagowało.
Minie.
Kurczę, lagowało, bo to jest Przecież umieram.
Dobra, wiem. O, mi też przereagował. O kurwa, to turet jest, to jest turet!
Gdzie?
Tutaj jest, tu gdzie jestem.
Ja, ja ze snajpy gościa. Kurde.
To jest czołg! Zabijaj, first blood!
Rozjebałem! Rozjebałem, kurwa.
To ja, ty czy ja?
Tough break.
Jak ja to zrobiłem? Ja rozjebałem, bo ona powiedziała, moja babeczka.
Ta, ty no. Nie, ja też, ja, ja, ja też mam przy tym kile jakby.
Masz, bo, bo dwoje mamy chyba, bo to jakaś asysta czy co.
Heroes, night will fall in just a few moments.
Aha, dobra, to są turety.
Nie wiem, możliwe, że jakiś
I hope you're
Jeszcze oczywiście nie jest zaktualizowana
nas błędzi.
ready.
gra, więc przepraszam za lagi. Ale Maja ma to samo co ja.
Jeszcze dopiero pierwszy raz gramy i nie mogliśmy ogarnąć job.
Tak, tak, czekajcie, ja to muszę tylko sound zmienić.
Coś tu leży, śmiesznego. Znalazłem jakieś coś, nie wiem, co to jest dokładnie.
Tak?
Coś fajnego.
Nie wiem, czy było cię ładnie słychać, ale już naprawiłem to. Ale gra jest ten, oczywiście, powiedz mi, to jest dopiero, nie, nie pobrała nam się do końca, tylko chcieliśmy sprawdzić, czy w ogóle, czy w ogóle to działa. LOL! Co to było?
No i tu, tutaj są bociki, nie? Oczywiście.
Tak, są boty, żeby tylko sprawdzić, czy to w ogóle działa.
Oj, noc jest. Dobra, zabijmy to.
Ej, wyjdź z krzaku, bo ja też jestem, tak, też tak widzę.
Dobra, prawie nie żyje.
O, Jerzy już uderzyła, tak przy okazji.
Ciekawe, czy ja mogę ten na przykład, czekaj, bo chcę coś sprawdzić.
Co możesz?
Ogólnie mamy te, tryb polega na przejmowaniu kwiatków, czy jakoś tak, nie wiem, nie pamiętam. One chyba rosną w dzień, a w nocy nie rosną te kwiatki, czy, czy w nocy
Czego? A to jest noc teraz, tak?
Tak, bo to jest tryb jakiś na zbieranie czegoś, wiesz?
Mogę działać?
Bo ja widziałem, jak M K R już to grał wcześniej. Ciekawe, czy strzela wieża.
Oj, bije mnie, bije mnie.
No, spuszczujemy chyba po prostu.
Tak, bo tu nie co robić, tylko takie ten, testujemy.
Nie, nie ogarniam jak ten, nie ogarniam, o co w tym trybie chodzi dokładnie. I kontrolem sobie dobierasz ten.
Ja też nie wiem.
Kontrolem sobie dobierasz skille, jak, jak dostaniesz poziom większy. To kontrol musisz przytrzymać i się to po lewej wyświetlą skille, dobra?
Mhm, zobaczyłem, dobra, dzięki.
Widzisz. O, kurde, snajperka, patrz.
Ja gram akurat podstawową postacią, nie wybrałem sobie, bo chciałem nim zagrać. Dobra, jedna wieża odpocznięta, jeszcze drugą.
Dobra, uciekaj teraz, bo już creep dopiero.
Dobra, uciekamy tutaj. Co robi moje W? Nie wiem, nie wiem, co robi moje W. Wystarczy jak tutaj, czy co?
Nie, nie, ja, ja mam pasywkę Evelynn chyba z tego, <clears throat> z Lola, wiesz? Jak ja chodzę i nie strzelam, to się staje niewidzialny.
Co?
No. Chyba Evelynn jest.
Jest taki jakby Garen trochę, podobny do Garena. Kurwa grube. <laughs> Dobra, to niszczymy.
Też masz karabin.
No.
I my obydwoje strzelamy, jesteśmy fajni, zobacz.
Tak.
Nie musimy podchodzić do nikogo.
No, no, mam rację. Przepraszam bardzo, że tak mało F P S-ów, ale naprawdę też nie dopowiedziałem się to do końca. Ta gra.
Zobaczmy, jeszcze brałem, musimy zniszczyć.
O, już jest dzień, ładnie.
Dawn has come, heroes, and with it, my children.
Właśnie zniszczyliśmy bramę i teraz idziemy dalej.
Dokładnie tak.
O, to jest kolejna wieża, o kurwa.
A, udało się wieża. Jakie masz skille dokładnie, wiesz?
To jest coś lepsze niż LOL. To jest trochę lepsze niż LOL, wiesz?
Nie wiem, jak dla mnie taka średniawka jak na razie.
Ale wiesz, to zaboty tylko tak, nie wiem jeszcze o co chodzi, tak?
No.
Ty w ogóle da się kupować itemy swoje?
Nie.
Nie.
Tutaj ogólnie to talenty, które ci się wyświetlają ten... Mm, są odpowiednikami itemów, jakby poprawiają ci skille, nie?
Your enemy has spawned a terror.
Poprawiają ci jedność dokładnie.
Aha.
Widzisz, oni... Boty zebrały kwiatki i jakiś tam terror się kurde zrespił na nich.
Mhm.
A my jak im spuszczujemy bazę, to im to nic nie da.
No.
My mamy siedem punktów, zobacz, że mamy cztery, tam mówię, że masz tam zabawy.
Mhm. Ja się widzę.
Zniszczymy tą wieżę, kurczę, jak napieprza tę wieżę, to twarda jest.
Tak, tak, oczywiście.
No tak, oczywiście. Ale amunicja się jej kończy właśnie. W ogóle te wieże mają amunicję. Jezu, te creepy jak mnie biją.
Aha.
Patrz, co tu idzie. Jakaś babka z dwoma kuszami, kurczę.
W końcu jakieś normalne te. Biję go, pa. Ja kurwa będę bił, pa.
Jak ja ich wybuchłem, nie?
Chodź tu chuju. Chodź tu chuju.
Strzelę tego Arthasem.
Mój jestem przestrzelić, o pierdolę. Jeszcze wiesz, że dostałem hity.
Boże, bo ta babeczka tutaj ten...
<gasps> Co? Moja pasywka mieczy jest typowy Garen.
Hit up a healing fountain.
Widzisz w ogóle co zrobiłem?
Zobaczyłem tego, ja mam pacynkę Lokiego, kurczę.
A ja mam ten, typową pasywkę Garena. Nie wiem, low ups i nagle mam pełne.
A to jest Vayne, ta babka, z tego co widzę.
Tak?
Bo, bo ją przyspieszyła, jak nas atakowała.
Well done. Your enemy's turret has withered away.
Oczywiście z was przytrzymuję, żeby mieć ten, tak jak lolu to jest.
No zobacz, jest przyspieszona teraz.
Mhm. Trochę jakby nie jest.
A jestem Evelynn, widzisz teraz, patrz, teraz jestem niewidzialny, widzisz jak nikogo nie atakuję, jestem Evelynn po prostu.
No. Lol.
Ciekawe, kurczę.
Your enemy has destroyed
Też zręcznej trochę, nie?
Pierwszy raz w ogóle. Pierwszy raz to w ogóle gramy, ale zobaczymy, co wyjdzie z tego.
Znaczy wygląda dziwnie.
Jak nam powiedzieć to do końca, to oczywiście będziemy grali już z innymi graczami. No jeszcze mam dla was serię.
Na razie testujemy, kurczę, musimy to wybrać do końca przede wszystkim.
Jeszcze mamy dla was do nagrania ten Star Wars The Old Republic.
Jaki mam zasięg?
O kurwa, nie trafiłem.
W ogóle many nie tracę, zobacz w ogóle.
No ja powtórzę, co mówiłem, bo ja ci trochę przerwałem, bo mówiłem coś, ja i ci przerwałem.
Dobra, pieprzyć.
Choose a talent.
Jest.
Choose a talent, dobra, co tu mamy? Triple top, fire rate.
O, o, mam ult już.
Ja też mam ulti, no. Który to jest? Który mamy?
R. Co ja robię? Co to kurwa jest?
To jest, to jest Gangplank, z tego co widzę. Gangplank jak nic, zobacz.
Tylko taki trochę lepszy. Ja wierzę, że mogę strzelać tym.
Night falls here.
O kurwa.
Ja jestem Caitlyn, mam ulti Caitlyn, nie?
How I love to see my garden in the moon's
Tak?
No.
glow.
Tylko że gdzieś zgubiłem tą babkę niestety. Ja nie mogę zabić już.
No na razie gra mi się bardziej podoba niż LOL. Jak na razie.
Ale to jest trochę dziwne.
Tak, jest trochę dziwne, ale takie dziwne trochę sterowanie ma, ale to wiesz.
No, dziwnie to wygląda. Czy nie ma wolnej kamery? Chyba że jest, tylko nie wiem, czy ma.
Jest wolna, ja tu ustawiłem, że mam wolną.
Jak to zrobisz?
Spróbuj pod Y albo pod H.
It is time! Do what must be done!
Nie działa.
Czy jak powiedzieć spoiler? Y nie. Y, G nie. J. No. A wiesz, że normalnie możesz ruszyć kamerą?
Wiem, ale to tak się trzyma przy tym.
You're in rough shape.
Nie, normalnie możesz strzelać kamerą, możesz ruszyć kamerą, zawsze jak że nie wiem. Pod T?
Wiem, zauważyłem. Czekaj, ja, ja tutaj zrobię akcję. Chodź.
Tak, strzelać pod tym, ale to może normalnie tak.
Przyczajmy się, przyczajmy się, Garen.
Garen, czemu jestem Garen?
Jesteś Garen. Jestem Caitlyn, jesteś Garen, cicho.
Kto zabił?
No jak tak to? Widziałeś, jak ja wyjebałem tym ultem?
Razem zabijam, nie wiem, nie wiem, co tu chodzi z takiego, tego nie ogarniam.
Bo na spółę żeśmy zabili. Tutaj nie ma...
Aha.
Tutaj chyba nie ma czegoś takiego jak asysty, tylko nam liczy fragi.
No to jest zajebiste, to jest lepszy żol. Czy przynajmniej nie widziałem, że ma takie coś K S, K S, K S. Ałaj.
Chyba nie ma asyst, no nie ma asyst, są tylko zabicia i zgony, nie ma asyst.
No to ładnie. A zgody nie mamy zero, mamy, no to fajnie. Czy tu się idzie taka typowa współpraca?
No.
O matko, i bije jeszcze.
Walnęli mnie. Kurczę.
To nie ma maksowania skilli, tylko na
O, działko mi się skończyło, patrzcie, działko. <gasps> Po jak się uczyłem, wiesz co?
Gdzie, gdzie ty to zrobiłeś?
To jest moja pasywka po prostu, jak zostanę obity za mocno i to ma cooldownu ile? czterdzieści pięć sekund, co nie? Jak zostanę za mocno obity?
Za mało. Tak jak Volibear jesteś trochę.
To ta, o właśnie, typowo woli, bo tak się leczę.
Choose a talent.
Nie wiem, coś co wziąłem. Ten już nie, to, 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 to zniszczyłem w ogóle. To, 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 to zniszczył.
It is time to harvest. Bring my terror to
Zamknij tę mordę.
Ty, nie możemy tych wież niszczyć ogółem. Ej, te wieże nie ma, nie ma nic. Bij to normalnie. Co to kurwa było?
Czekaj, bo coś tu idzie do ciebie.
Czekaj, czekaj, o kurwa, nie żyję. <laughs> Mój dead.
No właśnie widzę.
Odjebałem trochę.
Trochę tak.
Ale fajnie dead, dead, dead wygląda, ja pierdolę, zajebiście wygląda.
Jak wygląda?
Umrzyj sobie, zgin. U mnie takie kółeczka są takie rysowane, takie fajne.
Zaraz. Ja chcę tak umierać bez walki, kurczę.
I to zobaczysz to u mnie na YouTube, na filmie najwyżej.
Dobra.
A razie to do bazy już włamujemy, widzę. Maja tak ładnie się wbije do bazy. A ja zniszczę jeszcze to.
Co? Ten murek?
To tutaj. No to.
Czemu chcesz, żeby niszczył murek?
Nie, nie, po prostu to się daje najwyraźniej. Dobra, jedziemy na koniku.
Ja będę tutaj obijał czołg.
Konika się... Co?
Ja będę tutaj obijał czołg.
Mhm. Konika się oczywiście Z wyłącza.
I see you've survived another night.
Nie ma co chodzić, kiedy jest dzień, kiedy jest noc. Nie, nie kumam tego. Jeszcze w ogóle pokazuje, kiedy jest dzień, kiedy noc?
Chyba nie.
W ogóle tego nie ogarnę. Dobra, popatrzmy sobie na mapę trochę.
Mamy jakieś chyba roślinka tam się zrespiła, coś typu Juggernaut na Siege'u.
Cheat destroyed.
Ze Smite'a chyba. Wiesz?
Tu jest, widzę, mid i top.
Zresztą na środku, wiesz, taka roślina chodzi.
No widzę, widzę, widzę właśnie to widzę.
To, to jest jak, jak ten, jak Juggernaut z, z Smite'a wygląda, wiesz? Juggernaut na Siege'u, wiesz, czym mówię, nie?
Your terror is compost.
Tak, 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 wiem, wiem, ze Smite'a.
No, to jest to.
Oczywiście. Czekaj, tutaj trzeba to zniszczyć.
I to trzeba zbierać roślinki, żeby się zrespił. W Smite'cie musisz zabijać creepy, a tu musisz zbierać roślinki, wiesz?
<gasps> To kurwa strzela! Pojebało to.
Wiesz o tym?
I długo możesz pije na budynki używać, wiesz o tym?
No. Zniszczmy ten murek. Niech nie żyje.
No.
Dobrze, pięknie. Pomór.
Czysto.
Pięknie.
A trzeba zniszczyć, zniszczyć, tą wieżę zniszczymy.
Trzeba ten ratusz zniszczyć.
Tą wieżę zniszczymy. Zatrzymujesz kontrol, masz takie emotikonki jak ten.
Dobra, bardzo dobrze.
Jak w LoLu.
Dobra.
O, dostałem. Jak, ej, jak przytrzymasz kontrol, co
Ja go tam obijam.
Choose a talent.
nie?
To się wyświetlają skille, wiem, mówiłem ci wcześniej.
Tak, y, y, nie, y, znaczy się ale przytrzymasz, co nie? Alt i lewy na przykład, Alt i lewy klikniesz, to masz ten jak w LoLu.
Ładuj tego.
Żeby zrobić... Dobra, raz mamy. Enemy slide, dobra, ładnie. Jak to kurwa strzela. <laughs> Haha, yeah. Fajnie. Dawaj, dawaj, dawaj to.
Czekaj.
<gasps> Nie, uciekaj, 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 stary.
Mi tam leżą kuleczki moje. O, moje kuleczki! My balls!
Muszę czekać parę sekund. Dobra, dawaj, niszczymy to wieżę, okej, Tom? Tom wieżę niszczymy. O kurwa, o kurwa, zostawię. Ja pierdolę, jeszcze krwawię.
Strzeliłem jej. <clears throat> Strzeliłem jej mocno.
Dobra, pięć sekund i pasyweczka mi się uruchomi.
Kurde, co oni mi robią?
Pa, jak się wykrywałem już, dobra. A jak się cofa do bazy?
Chciałem na konie pojechać, ale zrezygnowałem. Jakie mamy miniony, zobacz duże.
Pokaż.
Tutaj, tam na naszej linii.
LOL!
Well done, heroes.
No to pięknie. Dobra, oczywiście wracamy.
Nie trzeba nic kupować, to sobie leci.
Ej, dynamita, okej? Bo coś się dzieje na midzie, widzę. A nie, są to nasi, okej, dobra. To jedna bota dalej. Jest ze mną.
Mm. <laughs> Jakie mamy śmieszne koniki.
<laughs> Podobno tu można sobie chyba kupować, wiesz, wierzchowce, czy wiesz?
Pewnie ta. Tam widziałem, że była zakładka, kurczę, żeby kupić.
Tak.
O! Tego murka nie zniszczyliśmy. To jest jebnięte.
<gasps> Moje gin!
Thirty seconds.
Nie wierzę, że nie zniszczył tego murka.
Are you ready for some amusement?
Cicho tam siedź, kurczę. Pani narrator.
Dobra.
Co to tam ty? Ej, patrz, patrz to! Patrz to!
Buffy, dżungla!
Nie! Dżungla, creepy nam w dżungli, kurde, na linię wbiły.
<laughs> Lol, co to chciały.
O, wilk!
<gasps> Znowu rakieta.
Jezu, co to było? To była rakieta Jinx.
Typowo.
Ten udyr, kurczę, wybiega.
Niszcz go, niszcz go, niszcz go!
Strzelaj w tego udyra.
Znowu ciemność, ja nie wierzę w tę ciemność.
Pięknie.
Headshot! No powiedział mój czy twój?
Nie wiem.
Chyba mój.
Moja to jest babeczka.
Nie wiem. No właśnie, to powiedział facet.
A to był twój statek kosmiczny, stary.
Uuu.
Strzelaj ze statku, bo taki był cień taki jakby, wiesz?
No. Fajnie. Tylko oczywiście gra jeszcze nie jest...
Wow.
O kurwa!
Ganka dostaliśmy, stary.
Pierwsza raz widzę boty, że robią gangram. Tylko oczywiście nie są te boty zbyt mądre. Te boty, ale oczywiście raz musiałem zginąć, oczywiście ja. Bo kto wie.
Jesteś słabuszy.
Ej, no nie bij mnie! Nie bij mnie! A dobra, jest życie chociaż. Przynajmniej tyle dobrego. Dobra, pomogę ci zniszczyć to. Idziemy teraz z tym.
O kurde. Nie wygląda dobrze.
Pierdalaj mój!
Wody się nabierają na mojego klona.
Pierdalaj! Jestem ranny, patrz, wygląda jak kuleje mój, patrz.
Pokaż.
Widzisz to?
Nie kuleje.
A nie, to mi się tak wydawało, że go kulał, lol. Są do bazy, starym.
Idę na ich pułapkę.
A bo nie, potrzeba parę za dwanaście sekund, wiesz?
Czemu?
Bo zaraz będę za osiem sekund będzie moja pasyweczka, wiesz?
Wait long.
A.
I się wyhealuję trochę.
Power.
Patrz!
Your
Tu, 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 zobacz, patrz. Już przerwany.
harvest your enemy's corpses!
Zamknij mordę.
Mhm.
Czemu ta babka tak krzyczy?
Fajnie. Trzeba to gówno zniszczyć, nie?
Got a fort that needs destroying.
Choose a talent.
Co za talent. Fajnie, że on gada, jak klikasz.
Tak. Dziękuję bardzo. Idziemy cusa niszczyć już od razu. To też strzela! Co to kurwa, smite?
No. Strzelający Nexus to Smite. Trochę. Trochę ze Smite'a, trochę z Lola wzięli.
Tak, wie, tak.
Strzelamy w nich, strzelamy.
Brać.
Ja ty ich napierdalasz tam. Dobra. Cofali się kurki. Ale ty ich napierdalać, patrz, jak to za nimi leci, nie? To im nie odpuszcza w ogóle.
Widzę właśnie, tego mi się na postaci się zacięło, wiesz?
No.
Na postaci mi się zacięło chwilowo.
I też.
To ja widzę. No i znowu się zacięło na postaci, wiesz o tym?
Dawn has come, heroes, and with it, my children must rest.
Nie mogę wyżej niż postać jest.
Tak specjalnie zrobili, żeby nie widzieć za dużo.
Tak.
Kurwa, spierdol.
Tak.
Such a weak.
Kurde, ten ogry jakieś kamieniami rzucają, kurde. Pięknie.
Ej, dobrze, moi drodzy. A czy on jeszcze ma życie?
Się cieszę.
What the fuck, to... A nie, to nie mam. Dobra, no to Wiktory, właśnie zwycięstwo jest.
Nie, to przecież.
Pięknie.
Pięknie.
Ale myślę też, że zoptymalizujemy, co nie ma?
No jak się, jak wyjdzie z bety, to kurde zoptymalizuje.
Nie, bo też nie, nie skończyliśmy do końca wybierać, pamiętasz?
Ale expo dostałem, level up, proszę ciebie, kurczę pieczone.
No ja też. Też mam to. Mam tysiąc kasy już.
Jakie fajne, błyszczące level upy, no zawsze.
I przecież, że widzę postać maksuję, to jest z Infinity Crisis, to jest ściągnięte, widzę. Bo w tym... Mm,
No w, LoL, w Smite też się postać maksowało, nie?
no tak, tak, to jest z Infinity Crisis, to jest tak wzięte. To rzeczywiście widać. Dobra, dostałem drugi poziom i tysiąc golda mam.
New heroes are ready for battle.
Dobra, spierdalaj gościu. Nie chcę cię słyszeć.
Click the Change Hero button.
Wypierdalaj. Tu oczywiście można sobie kupić coś, jakieś takie ten... Ile to kosztuje coś, bydle? Ile to kosztuje? Aha, to się za kasę kupuje takie coś, okej, dobra, spoko.
Jakie bydle?
Hail, stranger.
A takie, tak kup... Ty jest szok, będziesz miał to od razu.
Jakie bydle?
Takie, no, o, tutaj jest konik. Gdzie są, gdzie są w ogóle ten, może Heroes? O, właśnie, są Heroesy. Są po dziesięć tysięcy, widzę wszystkie. Czy to jest coś ciekawe?
Zagara? O to ci chodzi?
Co?
O tą Zagarę ci chodzi?
Jak to się nazywa? Gdzie to, gdzie to masz? Nie, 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 to na samym końcu to jest. Taki króliczek jakby.
Sylwana jest.
Jak jakby króliczek taki. Nie, nie, na, na drugim końcu, stary. Taki króliczek jest, obok takiego drwala.
Mhm.
O to mi chodzi, takie główienko. Heroes, no to tu mamy jakiś Heroesów. Jest jakby... Jaina jest nawet.
No jest, i strzela frostboltem.
Serio?
No.
For the Alliance.
Fajnie, Jaina.
I jest Murloc.
Co?
No.
Ile mamy w ogóle pieniążka? tysiąc dziesięć.
Ja też mam tyle samo, wiesz? Musimy... O, podoba mi się, wiesz, ten travel mi się podoba, za, jest za ten, za siedem tysięcy, jest, muszę sobie niego pozbierać, bo mi się podoba, fajny jest. Bo oglądałem na jednym tym, na YouTube, jak to oglądałem, co nie?
Tyrael, ta?
Ta, travel, travel, no, travel.
To aniołek.
Tak, on się strasznie podoba, wiesz, ja sobie na niego będę zbierał. Dobrze, moi drodzy, więc to było na tyle, więc ja was zapraszam do komentowania, subskrybowania, jeżeli się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę. Dzisiaj ze mną był Dia... Pff, dzisiaj ze mną był Malina.
Diablikus, tak, ty jestem Diablikus.
<laughs> Sorry.
Cześć, koledzy wszyscy.
Do zobaczenia was w kolejnych odcinkach, heja.